No cóż, jestem wśród dam, ale jak na kobietę przystało, dotarłam do kuchni w końcu, do średniowiecznej kuchni. I tu nie byle jakie przysmaki. Ze mną Renata Semeniuk, pomysłodawczyni tego przysmaku. Lokalny przysmak, a Renata Semeniuk wie, co robi, bo przecież jest finalistką MasterChefa, więc to, co zaraz pewnie skosztuje, mam nadzieję, będzie smakowało wybornie.
MasterChef. Oczywiście.
Zaraz się o tym przekonamy, ale cóż to właściwie jest?
Dzień dobry. E, Tutaj jest e, nasz oryginalny przepis. E, Już e, trzeci rok z rzędu e, rozdajemy uszy bitewne.
Uszy bitewne, drodzy Państwo, no rzeczywiście, wygląda to jak ucho.
Leg- Trochę kanibalistyczne takie, nie śmieją się. Śmieją się, że takie jak kalenik, trochę dla kanibali, nie?
Ja się boję tego w ogóle dotykać.
Nie, nie, albo bardzo smaczne. E, Przede wszystkim jest legenda i to jest właśnie e, priorytetem na, dla nas było, żeby stworzyć taki lokalny produkt. E, wójt i legenda, czyli po przegranej bitwie tutaj na tych legnickich polach, gdzie zginął ten nasz Henryk Pobożny, e, Mongołowie musieli udać się do Pragi.
Jaka legenda się za tym kryje?
Tam był Han, stacjonował i żeby mu udowodnić, ile tutaj ludzi poległo, e, ale oni mieli tradycję obcinać tylko lewe ucho. Ale p- o to, żeby, bo tutaj była taka potyczka, to nie była jakaś wojna, więc chcieli podnieść rangę tego i obcięli dwa.
A, czyli prawe i lewe, żeby było, że tyle ludzi niby poległo.
Prawe i lewo, żeby było więcej. Dokładnie tak. I chcieli Hana zrobić bambuko, zapakowali e, te uszy do worków i na Pragę zawieźli mu jako łup.
No i my dzisiaj te uszy będziemy spożywać.
My będziemy te uszy spożywać, tylko my to zrobiliśmy z tego taki fantastyczny e, deser średniowieczny, nie? Słuchajcie, smalczyk, te lipy tutaj dały fantastyczny miód. Czyli tutaj musi być e, miód z, z lipowych, e, henrykowskich lip. E, do tego troszkę śmietany i nawijamy je na takie foremki i wyglądają jak nasze takie ucho.
No ale tutaj jest również jakaś czekolada, marmolada?
Nie. Co to jest?
E, To są powidła śliwkowe, też smażone według starych receptur i one symbolizują no, krew, obcięte ucho musiało być zakrwawione.
Drastycznie to wszystko brzmi.
Drastycznie. Mm, e,
Ale musiało też być smaczne!
Mam nadzieję, że smak...
Drastyczne, ale smaczne.
No właśnie, zaraz będziemy próbować. Czekam tylko na tę marmoladkę. To jeszcze troszkę poproszę.
Tak, powidło śliwkowe, smażone nasze węgierki takie. Także tutaj trzymamy się właśnie receptury naszego Dolnego Śląska.
To pani mówi, a ja jem.
Dobrze, to ja mówię i, i patrzę na minę i mina jest y, fantastyczna. Jest, mamy to! Mamy te uszy, jednak smakują dobrze. Zapraszamy, słuchajcie, wszystkich. Macie jeszcze czas. Bitwa odbywa się o godzinie siedemnastej, więc z Legnicy, z okolic zdążycie śmiało do nas dojechać, spróbować nasze uszy, wziąć coś na pamiątkę i naprawdę zapraszamy was tutaj wszystkich do nas. Jest tu fantastycznie średniowieczna atmosfera, e, jest tutaj ponad cztery tysiące czterysta rekonów, Bardzo dużo ludzi, zapraszamy.
Rekonów, czyli rekonstruktorów. Przepraszam, mam pełną buzię, mówić nie mogę.
Bo takie dobre i więc nie za, zamilkła, bo po prostu tak, takie smaczne.
Mm, przełknęłam, przybywajcie, bo warto.
Zapraszamy.
Super.